Naprawdę?
To jest Piotr Zubek.
Dzień dobry. Cześć, Piotruś. Trzymam kciuki i do zobaczenia.
Dawno nie miałem stresu związanego z żadnym występem ani niczym, a tu nagle bach. Już to ten moment, wchodzę, trzymajcie kciuki.
No jak się cieszę, że nie tylko kobitki przyszły, powiem ci szczerze, jest pewien niedosyt w naszym kraju wokalistów.
2 na 2, nasz własny świat. Między nami 2 na 2, to co łączy nas jest bez granic. 2 na 2, a ciągle nam dobrze tak. Taki nasz dwuosobowy kraj.
Nie przerywałabym, nie chciałabym. Może to trwać? <laughs> Niech on mi tak tu śpiewa. Jesteś w moim zespole, bardzo się cieszę. Bardzo się cieszę, że cię mam.
Ja tak, dostałem się do zespołu Natalii Kukulskiej <laughs> w ogóle.
Na castingu pojawiła się też Kasia, która na co dzień śpiewa m.in. w chórkach Natalii.
Z doświadczenia wiem, że zawsze przed kimś, kogo się zna, kogo się lubi i szanuje, to na pewno jest trudniej zaśpiewać niż przed kimś, kogo nie kojarzę. Dla obcych ludzi zawsze jest łatwiej.
Cause a real man knows a real woman when he sees her. And a real woman knows a real man ain't afraid to please. And the real woman knows a real man and it comes first. And the real man just can't deny a woman's worth.
No woman's worth, taka wartość tego człowieka jest, że to co ja tu będę mówić? Jezu, no.
Jest! Udało się.
Tutaj masz słowa, chyba na pewno rozpoznasz.
Ain't no mountain high enough, ain't no valley high enough, ain't no wall high enough,
ain't no golden mountain. I got a fever to you.
Wiesz co, ja też jak nie umiem tekstu, to od razu gad i do Boga uciekam, wiesz?
Po prostu.
Nie, ja przepraszam, bo to ja wiem, że tekstu się nie tak szybko nauczyć od razu.
I zobaczymy. Trzeba czekać teraz.
Staram się tak do tego podejść na luzie.
Byłam niezwykle zaskoczona, widząc Danusię Błażejczyk. Od kiedy ty uczysz się u niej śpiewać?
Od niedawna, jakiś rok.
Jedziesz!
Wszystkie wzloty, każdy dół. Bam, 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 bam. Dzielę z tobą pół na pół. Du, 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 du.
<laughs> Cudnie, cudnie. Wiesz, że nie jeden facet sobie nie może poradzić, że te dźwięki są bardzo niskie, a ty wybrnąłeś z tego. Ja nie będę cię dłużej tutaj dzisiaj zamęczać, bo mam jeszcze dużo przygód przed sobą. W związku z tym oczywiście... Teraz muszę powiedzieć, co? Że? Że?
Jestem!
O, już jakim krokiem wszedłeś. <laughs> Cześć.
Dzień dobry.
Możesz powtórzyć? Dobre, dobre. Szczerze mówiąc, ja siedzę tutaj jak matrona na tej kanapie, a jak są ludzie, którzy tańczą, to trochę nas to ogranicza. Możemy trochę? Widzisz, Kamil, ile zamieszania?
I'm gonna live forever.
Nóżka poszła w ruchy.
I just want to live while I'm alive.
<laughs> To było rzeczywiście your way, <laughs> twoja droga.
Natalia wybierała, a kandydaci czekali i denerwowali się coraz bardziej.
Mam nadzieję, że będzie przepięknie. Mam przygotowany fragment piosenki z TGD. Nie chcę tego zepsuć.
Czy wiesz, że to Jezus umarł za mnie, za ciebie, za ciebie, za ciebie, za cały świat? Więc czcijmy dzisiaj Jego słodkie imię. Jezus!
Jak ja kocham łzy takie ze szczęścia.
Teraz mnie pogrzy. To jest moje miejsce. Idę jeszcze raz, druga szansa. Mam nadzieję, że mi się uda. Trzymajcie kciuki.
Gdybyś próbowała po prostu skomponować piosenkę.
Dawno nie grałam.
Ja bym ci słowa takie wymyśliła.
Mhm.
Brzmiałoby mniej więcej coś takiego. Jesteś w moim zespole. Szybki, bystry, biorę, biorę!
Dziękuję bardzo. Dzięki.
<laughs> Jesteś w mojej drużynie.